Więc lecimy dalej z kolejnymi levelami w Cursed Treasure. Lecimy levelem piątym i zobaczymy, co on przed nami tutaj ma. Dobrze myślałem, że są 4 sloty na wyższym poziomie. Teraz, czy to jest dozwolone dla każdego? Jest dozwolone dla każdego i wydaje mi się, że wolałbym, aby te wszystkie jedno... Chociaż kurczę, poczekajcie, bo to są tylko 4 sloty, które mam domyślnie otwarte. Więc zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. Czemu w ten sposób? Ponieważ w momencie, kiedy zrobię sobie tą aurę w tych miejscach, będę miał tu i tu atak obszarowy. Natomiast reszta na razie nie będzie w takim stopniu, jaki jest. Wydaje mi się, że to może wystarczyć. Nawet możemy tutaj sobie przyspieszyć, ponieważ ten początek nie będzie żadnym problemem chyba dla nas. Musimy teraz jak najwięcej expa po prostu zdobywać i tyle. Teraz w razie czego zrobimy sobie ucięcie tych drzew, abym mógł sobie w to miejsce ustawić tureta. Zresztą mana i tak do czegoś musi zostać przez nas wykorzystana, prawda? Więc użyjemy sobie w tym miejscu wycięcia drzewa i w tym miejscu zrobimy sobie temple, że powiedzmy coś tutaj dodatkowo jeszcze było, żeby zadawało damage. I zrobimy sobie wycięcie w tym miejscu, aby zrobić tutaj śnieżną wieżyczkę i puszczamy kolejną falę. Teraz tak, ta śnieżna tutaj będzie tutaj oczywiście atakowała. Teraz tak, możemy sobie tutaj robić nasze upgrade'y. Wszystkie w sumie nawet. Oprócz tego, co teraz dopiero zbudowaliśmy, no i oczywiście oprócz tej jasnej, no bo jednak tamta nie miała jeszcze nawet chyba możliwości zaatakowania kogokolwiek. Więc dziwne, że miała mieć swój upgrade. U mnie jest 20, czyli jakby ustabilizowało się, że już nie skacze nam po 5 z każdym levelem, tylko w tym momencie tutaj uznało, ok, mieliśmy 5, 10, 15, 20 i tutaj lecimy już znowu na 20, więc może to jest taka liczba, która się ustabilizuje, może nie będzie ich po 30 na level, może nie będzie ich po 70 na level. Teraz tak tego zabicie. Dziękuję, teraz tutaj robimy sobie upgrade z zabieraniem many. I puszczamy falę, bo to jest champion. Okej, champion tutaj zabierze niestety klejnot. Szkoda, ponieważ on dałby nam najprawdopodobniej najwięcej hajsu i najwięcej expa, jeżeli byśmy go zabili. Więc naprawdę szkoda, że nie udało się nam tutaj go załatwić. Tutaj na szczęście sobie wszystko świetnie sobie radzi. Przecież to jest to z Radiance, więc zrobimy sobie to, zobaczymy, jak to będzie strzelało. Aha, czyli to tak, żeby to miało mieć obszarowy damage. A może jeżeli kogoś atakuje, to oni wtedy mogą więcej w niego atakować. Nie wiem, właśnie na pewno chciałem zrobić sobie, żeby tutaj było to. I tutaj będzie oczywiście to samo. Teraz zobaczcie, o właśnie. Nawet atakuje lepiej niż myślałem. Nawet atakuje lepiej niż myślałem. Myślałem, że będzie atakował tylko ten teren, a drugi będzie atakował tylko ten teren, ale jak widać atakuje tutaj w pełni obszarowo, więc jest git. Tu bym sobie nawet większy damage, żeby był zamiast Atakowania na szybkości. Tu zrobimy sobie, przecież co to było? Tu fear, okej, to niech będzie fear w tym miejscu, cokolwiek ten fear w sumie daje, bo dalej nie mamy nawet żadnych opisów na ten temat, więc trudno mi to jest określić. Teraz tutaj atakują sobie te wszelkie lasery, tutaj obszarowa oczywiście wychodzi, jeden tam został, tu musimy zrobić sobie upgrade, żeby w razie czego mieć na czym polegać, aby te wszystkie jednostki stąd nie wystarczyły i chciałbym zrobić ten upgrade stąd cały czas, ale no jednostki cały czas nie podchodzą, żeby to w ogóle mogło zaatakować. Cały czas. Czekam, modlę się, może w końcu ta jednostka wbije ten poziom. Tutaj możemy wbić, ja mam ogólnie hajsu, strasznie dużo ma hajsu. Znaczy nie muszę martwić o to, że tych pieniędzy nam tutaj zabraknie, jednakże... Level. Proszę. Okej, coś tam atakuje. Coś tam atakował, teraz troszeczkę zwolnimy. Klikamy upgrade w jednostek. Nie było co zbierać. Nie było co zbierać! I jak w sumie tak patrzę na to, to mogłem w sumie już wczoraj chyba dokończyć te 5 leveli. Możliwe, że będę mógł się pokusić o 5 leveli na odcinek, ale tego jeszcze nie wiem. Jakbym leciał może na wolnym tempie, to byśmy zrobili tutaj 6 odcinków, ale czy jest sens wydłużania? Nie ma sensu wydłużania, bo wtedy byłoby po prostu to głupie. Więc mamy teraz 3 dodatkowe punkty i te 3 dodatkowe punkty chciałbym sobie wydać na... Damage przy noszeniu klejnotów, żeby dobić aż do 8%. Co było tutaj? Demon skill, Evil Eye Temple and Behold the Temple get plus 5 Radiance. Wiecie, o co chodzi? Jeżeli gem leży na ziemi przez 5 minut, wróci do jaskini. Ale co znaczy 5 minut? 5 minut w prawdziwym czasie, 5 minut w przyspieszonym czasie, 5 minut, że to jest jakiś counter, którego ja po prostu nie widzę na levelach. Nie mam zielonego pojęcia. Jednakże patrząc po tym, że zrobiłem w 3 minuty poprzedni level za przyspieszeniu, to możliwe, że zrobiłem w 6 i możliwe, żeby wrócił, ale on wróci... Aha. On wróci w pełnym... Aha, czyli to jest 1 i pewnie mogę zbijać minuty. Czyli jeżeli bym doszedł do tego miejsca, to by się nawet opłaciło. Teraz co mamy tutaj na przykład? Cutout spell jest tańszy. Nie. 25 golda jak zetnę jakieś drzewo, to nawet spoko sprawa. Tu jest jeden gem dodatkowy, tutaj jest Orgizen and Hunter's Den daje 5% critical hita, 3% więcej golda za zabijanie jednostki, na razie mam tego hajsu aż za dużo. Co by było tutaj? Fear, ale to jest najważniejsze. Mana Generation, szczerze mówiąc, te jednostki najbardziej są opłacalne, więc dodajmy sobie, że będzie bił więcej damage'a. Potem jest dodamy sobie nawet w ten 5 Radiance, ewentualnie rozdam sobie w jakieś inne tutaj rzeczy, na przykład, nie wiem, plus 20 many, chociaż nie wiem, czemu to miałoby się nam opłacić. W każdym razie chcę dojść do tego, żeby <coughs> te gemy wracały do naszej bazy. Dwie jednostki Znaczy dwa wzgórza. Tu może być to, tu może być to, co mi razu kliknęło w upgrade'owanie, to nie wiem. Tu może być to, żeby było jakby takie odbicie lustrzane i puszczamy sobie po prostu nasz falę. I znowu 20, znowu 20, czyli jakby to jest aktualny chyba limit gierki, który nam tutaj oferuje. Fajnie, bo jakby ta wieżyczka tutaj mogła szybko się wylevelować, żeby miała właśnie ten obszarowy tutaj damage. Ale to też nie będzie tak proste, jakby się nam wydawało. Teraz tak, tutaj i tutaj śnieżna. Co ta dostaje upgrade. Ponieważ potrzebujemy to zrobić. Ogólnie, wiecie, co mi tutaj troszeczkę brakuje w tej grze? Większych fali. Te fale są naprawdę małe. I okej, łatwo jest wszystko pokonać, ale zobaczcie, na przykład po 4 jednostki raz wychodzą. Chociaż, jak się zastanowię, chciałbym większych fal. A ja już w tym momencie potrafię dopuścić do tego, że stracę dwa klejnoty. Więc może te większe fale byłyby złym pomysłem. Jak tak zastanowię, to jednak może zostańmy przy tym, co jest. Może zostańmy przy tym, co jest i nie wariujmy z jakimiś: o, ja tutaj mam za mało, ja mam tutaj za mało. Nie, cwaniak, nie masz za mało. Trudzisz się. Trudzisz się z takimi levelami, więc tutaj przestań gadać głupoty. Okej, to będzie champion. Mam nadzieję, że tym razem chociaż championa pokonamy, ponieważ teraz, jak przynajmniej patrzę, champion nie ma tak bliskiego klejnotu do wzięcia, więc powinniśmy mieć chociaż możliwość zniszczenia jego osoby, chociaż, o kurczę, jest strasznie szybki. Jest strasznie szybki. Niestety przeniósł daleko dość klejnot i teraz będą w tą stronę przechodzić jednostki, znając życie, prawda? Dokładnie, tak się dzieje. Niestety zabrał, czyli straciliśmy już dwa klejnoty, widzicie? O tym mówiłem. A ja chcę większych fal. Dwa klejnoty już straciłem, a jest... Która fala jest? 13, 12, przepraszam bardzo. Mówię, naprawdę, brakuje mi jakiegoś takiego timera, który by mi określił, ile czasu jestem w grze, że właśnie jeżeli będę miał te... Jak się nazywa? To zrobimy Fira i to zrobimy Fira. Że jakbym miał właśnie to podnoszenie tych drzewów, to bym chciał wiedzieć, za ile to się podniesie w ogóle, bo no nie mam żadnego określenia. Dwa klejnoty zostały. Dwa klejnoty, ja już mam 6 fal do zrobienia. Więc trzeba tutaj uważać. Trzeba tutaj zacząć uważać, ponieważ trzeba dodać tutaj większą ilość wieżyczek w takim razie. Skoro aż tak zaczęło nam tutaj się tutaj wszystko... O kurczę, poczekajcie, my to przegramy. Jeżeli ja tutaj zaraz nie zacznę dodawać większej ilości jednostek, to my tu przegramy, ponieważ zobaczcie, gdzie są te dwa klejnoty. Nie mogę już tak skipować tych fal. Muszę to zagrać troszeczkę wolniej. Zobaczcie, upgrade. Upgrade, upgrade, upgrade. Jest źle, jest bardzo źle. Puszczam falę.
Pyk. Dobrze, że te kulki chociaż latają do tych przeciwników. I tak, Fear działa na zasadzie, że wystraszy przeciwników. Potrafi ich wystraszyć. Widziałem przed chwilą to. Nie, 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 nie. Zaatakujcie tego typa tu! Co ma klejnot! Okej, sfirowali go, przez to poleciał do nas. Tego! Czemu atakujecie typa, który idzie do niczego po prostu? I teraz już mamy szansę wygrać, bo to jest instant zabranie po prostu, a moje jednostki tam nie strzelą. Większe fale, co? Większe fale, co? Jestem idiotą po prostu czasami z tym, co mówię, ale zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak i potem jeżeli będę mógł rozdać to punkt, będę to zdecydowanie łatwiej. Teraz ja zadaję to taktyczniej. Co mam na myśli taktyczniej? Tak. To jest taktyka. Pierwsze fale mogę sobie przepuścić, ponieważ nie wydaje mi się, że były szanse tutaj, żebyśmy to przegrali. A jednakowoż na pewno się tutaj wzmocnię bardziej. W ilość wieżyczek. Ten początek musi być zdecydowanie bardziej przepchany jednostkami. Teraz tak, tu zrobimy jednostkę. A i tu. Powiedzmy w to miejsce. Wiem, że tutaj widzę to pole zbufowane, ja spokojnie, jestem tego świadom. Ale teraz tutaj rozbieramy na trzy niebieskie. W momencie, kiedy zdobędę te trzy niebieskie, robię już tylko upgrade'y. Właśnie czy już nie powinienem zrobić upgrade'ów, ponieważ te jednostki już też zaczynają daleko też przechodzić. O właśnie, jest dobrze. Jest tutaj upgrade'ik. Znaczy dodatkowa jednostka, chociaż no muszę zacząć robić upgrade'y. Czemu muszę zacząć robić upgrade'y? Ponieważ mi nie stać już na kupowanie tych wieżyczek. Więc cyk, tutaj upgrade. Teraz tak, nie mogę zrobić żadnej dodatkowej jednostki, wieżyczki. Tak, tutaj jeszcze jedną niebieską, w to miejsce, gdzie pokazuję. Cały czas. A więc mamy. Teraz chcę zrobić tutaj zieloną i tutaj czerwoną. Te dźwięki piękne są po prostu. Cudowne. Okej, teraz idzie champion. No i znowu nie dało się zabić czempiona. Czemu? Bo typ akurat miał blisko klejnot. No unlucky. Bardzo niefortunnie to się akurat złożyło. Teraz tak, spowolnimy wszystko, ponieważ chcę zacząć robić upgrade'y. Muszę się tutaj skupiać, muszę wszystko dobrze poklikać, chociaż to nie ma wpływu na to, czy jestem wolno, czy szybko. Zapomniałem, że jak klikam upgrade, to tak jest zatrzymanie czasu. Zaczynam już oszalewywać. Tak. Nie, zaczynam wpadać w szaleństwo, czy coś takiego. Oszalewywać. Zanotujcie to dzisiaj w notatniku. Nowe słowo. Jeżeli ludzie kiedyś wymyślali słowo, czemu ja nie mogę wymyślić słów? Ja sobie jestem ciekaw, jak to jest ogólnie, że słowa mogą powstać? Czemu nie mogę sobie właśnie teraz wymyślić, że jest oszalewywać i uznać, że to będzie słowo, które wpadnie kiedyś do jakiegoś słownika?
To będzie na przykład niepoprawna forma, ale będzie coś określała, co koniec końców ma sens i jesteś w stanie zrozumieć, co w ogóle miało oznaczać. Cyk, tutaj upgrade musiał być. Teraz tu musi być upgrade, no pieniędzy zaraz nie mam. To jest wyjątkowo ten level, który powiedziałem, chyba w ostatnim upgrade ja powiedziałem, że tego hajsu mam nawet za dużo. I teraz widzę, że jednak tego hajsu nie miałem za dużo. To nie ma coś takiego jak za dużo hajsu. Ale ten Fear zyskał u mnie naprawdę zdecydowanie, przez to, że mogę odepchnąć jednostki, które tutaj sobie chodzą. One gdzieś chodzą nagle i uciekają w drugą stronę, co jest bardzo, ale to bardzo ratujące nasz tyłek. Tutaj upgrade, teraz w momencie, kiedy będę miał 150 hajsu, robimy sobie upgrade tego kolejnego Feara. Więc mamy już na przodzie 5 Fearów. Nie wydaje mi się, że mogę to przegrać. Uwaga! Nie mogę tego przegrać. Czemu? Ponieważ już jest champion, on weźmie sobie teraz po prostu tego klejnota dokładnie i ucieknie. Opluje drugi klejnot, a my przez to wygramy. Owszem, stracimy troszeczkę expa, ponieważ nie dostanę aż tylu expa za gemy, ale czy to jest jakoś tak ultra ważne w tym wypadku? Chyba nie. Chyba nie. I możemy wejść do siódmego levelu, zobaczyć, co tutaj będzie przed nami. Kamień lub trawa może być w tym miejscu. Więc zrobimy sobie trawę. Tutaj możemy zrobić sobie znowu trawę, tylko... A nie, to może być też kamień. O, może być też lód. Wydaje mi się, że na tych high groundach może być wszystko zawsze. Może tak być. Co ogólnie ten, dopiero zauważyłem, dwa skarbce jakby. Uuu. To bym sobie zrobił, żeby było właśnie to obszarowe, ale zanim to wbijemy, zobaczmy sobie poprzedni level. Tam też było przy tych do wbijania i nie wbiłem koniec końców. Tutaj jest zielone, tutaj jest też zielone, bo nie mogę bić tej czerwonego. Więc chwilę poczekam. Znaczy puszczę sobie falę i tutaj też zrobimy zamiast zaraz kolejne zielone. Może tym razem będzie level na zielonych. Ogólnie 30 fal wzrosło znowu. Ale skoro to jest 30 fal, to to ma jakieś oznaczenie, że mogą być te fale łatwiejsze jeszcze bardziej? Jeszcze bardziej. Czy po prostu zrobili więcej, to jest jedyna zależność. Tylko zauważyłem, że nie wiem, gdzie jest laser. O, tutaj jest temple, to jest idealny temple na tym zakręcie. Jak zacznie levelować i potem będzie ten obszarowy to ja atakował, coś cudownego. Już to widzę po prostu. Już to po prostu widzę, jak to może być tutaj świetne. Przy okazji też odtnę sobie to drzewo i dam tutaj kolejny temple. I te dwa temple będą właśnie w tych obszarówkach. To jest tak, upgrade. Upgrade. Lecimy z kolejną falą. Nie ucinam teraz drzew już, zbieram po prostu na upgrade wieżyczek w razie czego. Ja ogólnie zapomniałem użyć magii. W poprzednim levelu też mogłem użyć magii. To jest to takie, to jest moja ta ignorancja, która naprawdę powoduje, że mamy większy problem z levelem. Że jeżeli bym sobie kliknął to w którychś momentach tam, w ten sposób, mielibyśmy o wiele łatwiej z levelem.
Czemu tak mało damage'a dostawał? Czy on jest odporny na te lasery? Tak to wyglądało przynajmniej. Okej, no ten klejnot niestety zostanie stracony. Robimy oczywiście attack speed, bo to jest ta główna jednostka, która jest na środku. Szkoda, że nie mamy jeszcze tej możliwości, że właśnie przez ten jakiś czas wraca do miejsca. Znaczy na swoje miejsce. Tutaj level up kolejny, więc zaraz będzie obszarówka. To jest już tylko, wystarczy zbić ten level. Okej, gdzie to jest champion? Tak jest, to jest champion, który zginął na szczęście. Teraz puszczamy falę znowu. Tutaj niestety nie mogłem zabezpieczyć tego klejnotu. Tak jakbym chciał w sumie, bo troszeczkę zabezpieczyłem, ale to nie jest tak, jakbym chciał. Robimy też sobie kolejne szybkie strzelanie. Tutaj były dwa szybko strzelające. Tu zrobimy w ogóle zimową tą wieżyczkę. Puszczamy falę. Niech ona tutaj zbiera te swoje kulki w razie czego. Tu mamy level up, puszczamy falę. W sumie mogę nawet zrobić dwie, stakując tutaj kulki. Bo te kulki naprawdę potrafią dobrze, sporo zrobić. Szczególnie jeżeli bym dostał jeszcze, znaczy jeszcze zbudowałbym na nich feara, to to też potrafi być game changing. Tylko najpierw chciałbym ogólnie zrobić ten obszarowy tutaj. A przez to zrobiłem tutaj te dwie wieżyczki, to on nawet nie chce levelować. Co jest złe. Okej, mam cyk. Obszaroweczko, teraz zobaczcie, w jakiej jesteśmy sytuacji. Dwa klejnoty w tym miejscu. Czy to jest dla nas do wykonania? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, że jest to dla nas do wykonania, ponieważ te jednostki zabrał tej klejnot. Jest w samym początku, znowu. Potrzebuję tego level upu. Zrobiliśmy to pod inta, ponieważ teraz bije level i uzyskamy sobie tą możliwość, żeby się cofał klejnot. Dokładnie. 4,5, co 4 minuty się cofa coś. Wydaje mi się, że to będzie wystarczająco, że jeżeli coś tam będzie leżało sobie przez połowę naszej gry, to będzie to wciąż wystarczające. Jednakże, co z tym zrobić? Właśnie nie, no to dobrze działało to, szczerze mówiąc. Tylko musimy zrobić sobie ten laser tu. Tutaj mało broniło, szczerze mówiąc. To mało broniło ta zimowa w tym miejscu. Po prostu musimy dopuścić, aby... Nie, poczekajcie, help. Nie ma żadnej informacji na temat tych miejsc, co one oznaczają. To jest denerwujące. Musimy dopuścić do tego, żeby to wbiło obszarowe. Po prostu szybciej. Więc muszę jak najmniej jednostek rozdać. Owszem, w tym mogę.
Ale no muszę... Nie, znaczy nie mogę tutaj tych zimowych dać i tak dalej. A to ma licznik na sobie, okej. To mi się podoba, to wtedy mam przynajmniej jakąś informację na ten temat. Nie muszę sobie zgadywać. Tylko widzę, że jest tyle i tyle czasu. Tylko jestem teraz ciekaw, czy jeżeli ktoś tego dotknie, to się resetuje czas. Nie, nie resetuje się czas, to jest bardzo ważne. Czyli nawet jeżeli dojdzie z tym klejnotem gdzieś pod koniec, to ten czas będzie cały czas ten sam. Co jest świetne. U, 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 u. Tu muszę bić jednak te śnieżne. No zaczniemy tutaj tracić te klejnota, nie chciałbym ich tracić po prostu. Okej, tutaj level up. Tutaj level up. No i zabrał jednego z nich. Zabrał jednego z nich, więc jednak ten timer nie jest aż tak, powiedzmy, potężny, jakby się wydawało, że będzie. Że to nie jest tak, że pewne, że to wróci, że to tak łatwo to wrócić. Nie, jednak to jest ten czas sporo daje. No tutaj zabierze, ale na szczęście mamy tutaj czas na nim. A, puszczamy tutaj teraz level upy szybko. I tutaj jedną wieżyczkę dodatkową. Zostaw to, dziękuję. Puszczamy. Teraz tutaj sobie wbijajcie level upy. Ten musi być level upa w końcu. Tu musi być. Zostawcie tutaj nas bardy. Paskudne. Okej, level up. Potrzebuję też tutaj tych fearów w razie czego. Pyk, level up. Pyk, level up. I mamy obszarówę. Cyk. Pięknie. Więc już wydaje mi się, że jesteśmy w dobrej sytuacji. Że mógłbym jeszcze coś dodać. Na przykład tutaj dodatkowy temple. Aha, to nie jest odpowiednie miejsce tego. To w to miejsce odpowiedni dodatkowy temple. Ale wydaje mi się, że to jest już sytuacja, w której powinniśmy być na wygranej pozycji. No chyba, że będę zabierać te klejnot w momencie, kiedy jeszcze tam 30 sekund zostało do tego, żeby wróciły na miejsce. No to wtedy może być źle. Ale ile razy taka sytuacja się zdarzy. To oczywiście nie robimy prawej ścieżki, to zrobimy lewą ścieżkę. Tutaj mamy oczywiście Fire 2. Czemu zrobię sobie dwa razy prawą, lewą ścieżkę? Ponieważ ten Radiance będzie nam pomagał. Jeżeli dobrze rozumiem, to działa na zasadzie, że jeżeli ktoś jest atakowany przez to, to dostaje więcej damage'a przez inne jednostki, coś w tym stylu. Za mało informacji ta gra daje. Serio, za mało informacji. A tutaj zrobimy sobie damage'owe. Tu zrobimy sobie upgrade tego. Co on robi cały czas? On co chwilę znika. Skubaniec. Chłop miał się przedostanie tutaj przez naszą armię, bo jest sobie czempionem. Idź mi z tym jakimś byciem czempionem do swojego jakiegoś świata. Tutaj jest nasz świat i my tutaj rządzimy. Dziękuję. Tutaj jeszcze może być temple. Czemu o tym nie pomyślałem? Czemu ja o tym nie pomyślałem, że w tym miejscu zrobić temple? To był ostatni klejnot!
To był ostatni klejnot. Tutaj templa trzeba zrobić, tego nie zauważyłem od początku gry. Nie, to nie ma sensu na pewno. To ma sens. Takie ustawienie ma sens. Przyspieszamy. I teraz pełne skupienie, cwaniak. Wiem, że granie na przyspieszeniu jest o wiele trudniejsze. I to nie jest to, że ja się po prostu tłumaczę głupio. Jest cięższe. Ale jestem w stanie to zrobić. Jestem w stanie to zrobić. Level up. Level up. Cyk, cyk. Nie jakość, a ilość nas uratuje. Zaufajcie mi. Zaufajcie mi. To jest ten moment, kiedy to przechodzimy. Cyk. Upgrade. Upgrade. Puszczamy falę. Upgrade. Upgrade. Chodź tu, puszczamy falę. Upgrade. Wszystko tu się upgrade'uje. Pięknie, zgrabnie, płynnie. Cyk. Nie wydaje mi się, że jestem w stanie to uratować. No nie wydaje mi się, że byłem w stanie to uratować. Jakkolwiek bym się nie postarał, po prostu nie. Chociaż może bym tego meteorytu użył, to wtedy może bym jakoś to zabezpieczył. Poczekajcie, to. Obszarowa. Obszarowa nam się przyda na początek. Teraz tu... Damage? Szybkostrzelność. Tu szybkostrzelność, damage. Tu zrobimy damage, no. Teraz tak, tutaj fear. A tutaj magia. Mana drain będzie. Bo potem idzie ten drugi champion, który wymaga, znaczy który ma coś z maną, więc wydaje mi się, że to będzie dobra opcja, żeby tak zrobić. Tu upgrade, cyk. Cyk. Tutaj trzeba kolejną wieżyczkę posiadać. Bo ta wieżyczka będzie tutaj też ratowała tyłek. Zobaczycie. O, wrócił klejnocik, widzieliście? Udało nam się w końcu do tego doprowadzić i jesteśmy w bezpiecznej sytuacji aktualnie. Mamy 4 klejnoty, ale dochodzimy do 20 fali. To jest ten teraz drugi mag, znaczy drugi champion, przy którym wcześniej mieliśmy już chyba tylko jeden klejnot w tym miejscu, albo dwa. Więc jest zdecydowanie lepiej. To jest ogólnie monk, zobaczcie, bo ma tą łysinę na tyle głowy. To jest chyba takie właśnie typowe dla monków. Teraz tu. Pięknie.
Dawaj, dawaj tam brońcie, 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 brońcie. Nawet jeżeli jesteście ten klejnot, to wybaczę wam. Jakoś wam jeszcze wybaczę. Upgrade. Upgrade. Czy jest jeszcze dalej level? Jest jeszcze dalej level. Czy będzie tam leciało te gwiazdki 4, 5, 6, 8 i tak dalej, czy na przykład zmieni się coś kolejnego, na przykład jakąś złotą gwiazdkę chociaż. Chcę tego doświadczyć. W tym levelu już. Pozwól mi, gro. Pozwól mi. Okay, upgrade. Upgrade. Nice. Co to jakieś pancerne żółwie nam tutaj wyskakują? Nie wiem, o cholerę chodzi, czemu takie coś. Chyba, że to było to. Ale to nazwałem pancernymi żółwiami, a to po prostu jakieś czarodzieje w swoich pelerynach. Tak, są czarodzieje w swoich pelerynach, oni po prostu mają więcej życia, dlatego tak uznałem, że są jakieś pancerne żółwie, bo czemu by nie. Tylko co miałby tutaj żółwie robić? To też dobre pytanie. Okej, niewidzialność, teraz spowolnimy. I zwiększmy damage. Oj. Powiedziałem. Wystarczyło zrobić większą ilość, nie jakość. Ale też jest kwestia tego, że nie zauważyłem tego slota na samym początku na właśnie idealny temple. I próbowałem go robić gdzieś tam w połowie levelu, gdzie strasznie wolno level upowało. I przez to oczywiście było o wiele ciężej, żeby móc go tak rozwinąć, jak było tutaj na początku. Mamy teraz 3 dodatkowe punkty, co to w ogóle daje? Minus 5 upgrade cost of temples, temples get 10 more. Okej. 30% więcej expa dostaję i są 15% tańsze, czyli te moje wszelkie obszarowe temple będą jeszcze szybciej robione, co mnie bardzo cieszy. A to i co będziemy mieli? 5% podpalenia do temple. Nice, nice, fajne te upgrade'y są, fajne są te upgrade'y. Ale zobaczymy, jak to będzie wszystko się sprawowało już jutro, ponieważ to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, no było dużo faili, no ale wydaje mi się, że jeżeli będą takie faile, to chociaż pokazuje, że ta gra jest jakimkolwiek wyzwaniem, albo przynajmniej po prostu to ja jestem w tym wypadku durniem, który nie potrafi przejść na czymś, co jest po prostu ultra szybkie. I tyle. To było na razie tyle, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, subskrypcje, subskrypcje i wsparcie i to ma tyle. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.